W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obchodzone będą uroczyście również i w Toruniu kolejne rocznicowe uroczystości związane z uczczeniem narodzin Mikołaja Kopernika. W tej chwili mamy już pięćset pięćdziesiątą rocznicę tego wydarzenia dziewiętnastego lutego. pięćdziesiąt lat wcześniej podobne, jeszcze bardziej okrągłe uroczystości rocznicowe urodzin Kopernika stały się przyczynkiem, pretekstem do tego, aby zbudować pierwszy w Polsce kampus akademicki, kampus uniwersytecki z tymi bryłami budynków, które do dzisiaj robią wrażenie, rektoratu oraz auli U M K. I temu problemowi, jak powstało miasteczko akademickie U M K na Bielanach, poświęcimy tę audycję. Skąd U M K wzięło się na Bielanach? No bo przecież po utworzeniu Uniwersytetu Mikołaja Kopernika funkcjonował on w obiektach udostępnionych przez władze na Starówce oraz w jej najbliższym otoczeniu. Skąd wobec tego pomysł wyprowadzenia się poza Starówkę i tę, to jej otoczenie? Pojawiają się pomysły przeniesienia miasteczka akademickiego na Bydgoskie Przedmieście. To już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Niespełnione, niezrealizowane. A później, a w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pojawiło się pierwsze wstępne opracowanie założeń rozbudowy uczelni dokonane przez Stefana Modrzejewskiego i on wskazał tam na Bielany, miejsce, które no przecież w ścisłym centrum Torunia się nie znajduje. Sprzeciw wobec tej propozycji wyrazili profesorowie akademiccy, którzy mówią, no przecież tam to jest za daleko, będziemy oderwani od środowiska, od centrum miasta, jak tu funkcjonować? I ten sprzeciw był bardzo istotny i dosyć długo trwał jako element ograniczający możliwość rozwoju uczelni w tej części Torunia. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku powołana została Komisja Rzeczoznawców, która jednogłośnie wskazała na fantastyczne zalety lokalizacji miasteczka uniwersyteckiego na Bielanach właśnie.
No, trzeba było zwrócić się do władz centralnych z prośbą o sfinansowanie takiego projektu, bo przecież tam miało powstać wszystko od podstaw na tym tak zwanym surowym korzeniu. I okazało się, że właśnie władze uniwersyteckie trafiły na fantastyczny moment. Mianowicie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim zamierzano w P R L-u obchodzić uroczyście pięćsetlecie urodzin Kopernika. I w efekcie kampus U M K znalazł się w sferze finansowania ze środków centralnych dla uczczenia tego wydarzenia. A więc później już poszło lepiej i łatwiej, ponieważ ogłoszono projekt, e, konkurs na projekt urbanistyczny, a, i ten, który został przedłożony autorstwa, a, warszawskich architektów, pracowników Politechniki Warszawskiej pod kierunkiem Ryszarda Karłowicza, zaczął być, e, implementowany. Dla jego implementacji powstała specjalna pracownia urbanistyczno-architektoniczna S siedemdziesiąt siedem z Karłowiczem w roli głównej. No i na czym polegała koncepcja, a, miasteczka akademickiego? Miały tam się znaleźć budynki w dwóch osiach. W jednej osi ze wschodu na zachód miały znajdować się domy studenckie. Miała znajdować się stołówka studencka, e, klub, um, studencki, e, wreszcie przychodnia zdrowia. Natomiast w osi północ-południe miały znajdować się poszczególne wydziały. Wydział chemii, Wydział um, e, Nauk Przyrodniczych. I one miały w środku, w centrum spotykać się w tym miejscu, czy przecinać w tym miejscu, gdzie obecnie znajdują się rektorat, aula U M K oraz Biblioteka Główna Uniwersytetu. I to właśnie takie założenie było realizowane. Na tym zdjęciu widać wyraźnie to centrum. Właśnie po lewej stronie rektorat, po prawej niewidoczna aula, w głębi gmach Biblioteki Głównej U M K. No i zobaczmy, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku rozpoczęto budowę tego kampusu, a, a jego zakończenie sfinalizowano uroczyście, choć nie wykonano jeszcze wszystkich założeń, drugiego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Oczywiście istniały duże opóźnienia, czy znaczące opóźnienia w stosunku do planu, dlatego ten pierwszy plan budowy osiedla akademickiego został zrealizowany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym. I słów jeszcze kilka o architekturze. Proszę zobaczyć, to ta ściana, czołowa ściana auli U M K stanowi między innymi o symbolice, bo to mamy kółka Okręgi, które symbolizują kosmos. A po lewej górnej stronie widać portret Mikołaja Kopernika wpisany w tarczę zegara słonecznego. W dalszym ciągu bardzo atrakcyjnie, wizualnie to wygląda. I podsumowując, chciałbym zwrócić uwagę na to, że kampus U M K jest jednym z najlepszych przykładów dbałości w ówczesnych czasach o jakość i funkcjonalność, ale także estetykę rozwiązań. Pojawiły się tu rozwiązania nigdzie wcześniej w Polsce nie stosowane. Jak mówiłem, był to pierwszy kampus akademicki wykonany w Polsce. Wykonany etapami, tworzył jednak zamkniętą całość. I w ten sposób powstał pierwszy w Polsce sensu stricte jednolity i bardzo funkcjonalny kampus akademicki, który służył jako wzór do naśladowania innym osiedlom akademickim w Polsce. Dziękuję za uwagę.